Jeśli interesuje Was, co będzie hitem w sezonie 2025, to już Wam mówię. Pierwsza rzecz to świerki tatrzańskie. Świerki tatrzańskie zarówno w tej wersji ośnieżonej, jak i świerki tatrzańskie zielone. To się będzie sprzedawało, to jest bardzo popularny produkt, bardzo uniwersalny, także to śmiało w ciemno możecie sobie zamawiać. To są najbardziej chodliwe choinki ever. Druga kategoria choinek, które się bardzo dobrze sprzedają, z roku na rok coraz lepiej, to są choinki samorozkładające się, czyli te choinki premium, które w moim sklepie znajdziecie w kategorii Exclusive. To będzie taka podstawowa półka premium. W kategorii Prestige to jest jakby półka choinki z półki Exclusive, tylko że dwukrotnie bardziej zagęszczone, mające dwa razy więcej materiału, prawie dwa razy cięższe, ale też i prawie dwa razy droższe. I półka Luxury, czyli choinki wykonane w całości z polietylenu. Hitem są również też z roku na rok coraz bardziej sprzedają się choinki z kategorii Slim. To są choinki, które możesz postawić w miejscu, w którym nie zmieści się duża choinka, taka pełnowymiarowa choinka podłogowa.